Zadanie dziewiętnaste, matura poprawkowa, wrzesień dwa tysiące dwudziestego. Funkcja f jest określona wzorem jedna druga do potęgi x dla wszystkich liczb rzeczywistych. Funkcja f dla argumentu x równego minus trzy przyjmuje wartość. No to jest nic innego, jak sobie zapiszemy y to się równa jedna druga do x. E, ponieważ mamy podany argument równy minus trzy, więc wystarczy podstawić. Przyjmuje wartość, czyli y, y są wartościami. Y równa się jedna druga do potęgi minus trzy. E, tutaj z własności potęg e, pamiętamy, że aby wykładnik potęgi był dodatni, musimy odwrócić liczbę potęgowaną, czyli tak naprawdę to będzie dwie pierwsze, czyli dwa, do potęgi już wtedy dodatniej, a dwa do trzeciej to jest dwa razy dwa razy dwa, czyli osiem. Odpowiedź D.